Dzień dobry jeszcze raz. No my przede wszystkim się bardzo cieszymy z tych trzech punktów, bo daje nam to na pewno przewagę nad pozostałymi zespołami, które gdzieś tam w tym dole tabeli się kotłują. Oczywiście sezon jeszcze trwa i wiele rzeczy się może wydarzyć, więc jeszcze musimy w tych kolejnych dwóch meczach o punkty powalczyć. Jeżeli chodzi o przebieg meczu, to generalnie pierwsza połowa, myślę, do zapomnienia przez nas, mimo niezłego początku i paru wejść w pole karne. Natomiast trzeba oddać, że to zespół Wigier gdzieś kontrolował grę na pewno w pierwszej połowie. Za bardzo się cofnęliśmy w obręb własnego pola karnego i też ciężko nam było wypchnąć czy wywrzeć presję na przeciwniku z piłką. No i po prostu nie mieliśmy później możliwości gdzieś tam zaatakowania. W drugiej połowie tak naprawdę postawiliśmy wszystko na jedną kartę i gdzieś wzmocniliśmy linię ataku kolejnym zawodnikiem. Wychodziliśmy wyżej do przeciwnika, no i to się gdzieś opłaciło, stworzyliśmy sobie szansę. Natomiast trzeba oddać, że Wigry też z paru kontr mogły spokojnie bramkę strzelić, więc ten mecz mógł pójść w obie strony. Cieszę się, że poszło w naszą stronę, no bo gdzieś w ostatnim czasie, czy w poprzednich miesiącach, w poprzedniej rundzie raczej to przeciwnik korzystał z tego, że gdzieś my popełnialiśmy błędy w końcówce, czy to przez zmiany, czy to przez jakieś zachowania takie niepotrzebne. Jeżeli chodzi o zmiany, skoro już wspomniałem o tym, to na pewno pomogły nam w tym meczu. Tak jak Wiśniewski, który w polu karnym zachował się jak rasowy napastnik, jakby rozegrał minimum 100 meczów w lidze centralnej. Myślę, że to dało nam oddech. Oczywiście Karol, który zawsze wierzy, walczy do końca. Także no, cieszymy się. Wiadomo, euforia do jutra będzie trwała, ale od jutra już gdzieś zapominamy i jedziemy dalej.
Gratulacje zwycięstwa, trenerze. No cóż, powiem tak, piłka nożna to taki sport, w którym wygrywa zespół, który strzeli o jedną bramkę więcej od przeciwnika. Dziś to my jesteśmy przegrani. Stworzyliśmy sporo sytuacji podbramkowych, które powinny być zamienione na bramkę i ten mecz powinien być zamknięty Dużo szybciej. Niestety nie strzeliliśmy bramki, popełniliśmy błędy w defensywie, przeciwnik je skrzętnie wykorzystał i przegrywamy mecz. Wielka szkoda, bo chcieliśmy tutaj swoją grą podziękować kibicom. Była bardzo fajna atmosfera, lecz no niestety nie udało się. Bardzo chcieliśmy wygrać, dążyliśmy do tego, nie mogliśmy strzelić tego drugiego gola i nadzieliśmy się na dwie kontry i tak naprawdę dziś to zespół z Olsztyna cieszy się ze zwycięstwa.